Oj, drzwi, drzwi!
O kurna! Ty, cofamy, cofamy. Dawać beczki.
Reloading.
Dobra.
Pierdalaj, gruby pedale.
Bobru, odsuń się, bo...
O!
Kurwa, <laughs> mówiłem, odsuń się!
No nie mogłeś poczekać, aż się
Ale ja nic nie zrobiłem, ja nie strzeliłem w to.
Chamy!
Nie wiem, czy Bobru przeładował, czy to samo wybuchło.
Nie, ja nie zdążyłem strzelić.
<laughs>
Dajcie tam. O!
Jezu, jak to dramatycznie wyglądało.
O kurwa, a jak ja daleko jestem, zaraz mnie zajebią tutaj w tej nocy.
Jak wypierdoliło.
Ej, co robimy, Esu?
Gincie tam, chamy!
No uciekamy, no.
<gasps> Kurwa!
Co?
Dają.
Żyga! Żyga jest! Jest tutaj na balkonie. A nie, to nie żyga, to mucha.
Mucha.
Tam był Żyga!
Weźcie ją! Uderzcie ją! Uderzcie ją! Zabierzcie to gówno ode mnie, kurwa, jakie potwory.
Pomocy, pomocy.
Ja?
Żygacz!
Żygacz?
Jest żygacz!
Nie.
Żyga!
Uciekaj! Es, uciekaj!
Ale gdzie? W którą stronę?
Nie wiem.
Zeskakuj stąd!
<laughs> Skoczył z balkonu, pojebało go!
Ja stąd spierdalam.
Skoczył z balkonu po prostu. Złamałeś stopy?
Nie, nie złamałem, spierdalajcie, ten żygacz na hita bierze.
Nie, dobra.
O jakiś gra... Wiem czym walnę. Nie jest mi tego żal.
Bazukę czemu marnujesz?
Bo tam jest po prostu ich tak zajebiście dużo. O! O! O kurwa.
Ej, tylko ja przeżyłam. <laughs>
Co się kurwa stało?
Bobru, nie było cię?
No nie!
Boże, przegapiłeś najlepszą akcję na świecie.
Zabiłeś nas wszystkich.
Jebnąłem bazuką w podporę niechcący i się wszystko zawaliło z tobą na początku.
To... Kurwa, dzięki!
I wszyscy zginęli oprócz Wiktorii.
Ja pierdolę. Kurwa.
<laughs>
Tak było, potwierdzam.
Debilu skończony.
Jakie to było cudowne. O kurna.
To zrobił debil.
O.
Ale ile ich tu jest? Esu, to nie da się wyjść stąd.
Tu jest policjant!
A! To czekaj, kuźwa! Bobru przez okno! Bobru przez okno!
No, uciekaj!
Nie da się!
Uciekaj, Bobru przez... Idzie tu, Bobru! Bobru, <laughs> rozwal to! Bobru, strzelaj w to!
Szybko!
Bobru, <laughs> wyjdź! Wyjdź, kurwa!
Szybko!
Kurwa, wyjdź! Skąd nie mogę wyjść? <laughs>
Dobra! Biegnę na pustynię!
Wysikam ze śmiechu! Moczę się!
Biegnę na pustynię!
Zablokowali się! Jakie derpy!
Wszyscy przez okno wyjebali. Moja krew.
Kilofem zaczął rozpierdzielać <laughs> całą okolicę.
Boże, płaczę. On tam był.
O Jezu. O, popłakałem się.
Popłakałam się normalnie.
Dobra, na pustynię wracam i będę prowadził życie pustelnika.
Też. <laughs> To takiej beki nie miałem. Jakie to cudowne było.
<laughs>
Znowu 3 godziny bez wstawania.
No, ja mam zakrzepy w kolanach i w udach.
<laughs>
Pies biegnie, pies biegnie.
Gdzie? Gdzie jest?
Spadłam!
Jezu!
O Jezu! Wchodź! Wchodź na górę!
Nie, ja uciekam!
Już
<laughs> Ja wyrąbałem dziurę, ona tam wpadła od razu.
Czemu ty dziurę kopałeś?
Bo chciałem strzelać przez tą dziurę. <laughs> Boże, będę miał ją na sumieniu. Patrz, jak ucieka po mapie.
Cholera jasna.
Ale jest już rano, to zaraz wyjdziemy. To zostań tam gdzieś przy drzewach.
No raczej, że tam nie wrócę.
spokojnie, tylko godzina.
<laughs> Jak się wrąbała w tą dziurę!
Czemu ty ją kopałeś?
<laughs> No bo chciałem strzelić przez nią.
Bokiem i może nogami. Boże,
No ty wbiegłaś bokiem.
Jaki...
<laughs> Jezu, spadłam.
Jaki ham.
Ale to pięknie wyglądało.
Jezu!
O Boże, pies! Toporem go! Bobru, ginę! Bobru, umieram!
Nie mam...
Zabij skurwysyna.
Zabij go!
Drop it. Yeah.